Cześć, witamy Was na Wyspach Zielonego Przylądka. Właśnie w tej chwili udajemy się na pierwszy spacer po okolicach hotelu Oasis Belorizonte.
Atlantico.
Atlantico. No i zobaczymy, jak to wszystko dookoła tutaj wygląda. Zapraszamy na mały spacer. Idziemy do miejscowości Santa Maria, która jest położona obok hotelu, nie?
Idziemy zobaczyć. Wygląda to bardzo europejsko. Jesteśmy ciekawi, co się zmieniło od 4 lat. Chodźcie z nami.
Idziemy praktycznie wzdłuż morza. Wyszliśmy z hotelu i skręciliśmy w prawo. Dzisiaj trochę wietrzny dzień. Mocno wieje, słychać to. Ale jest ogólnie bardzo, bardzo ciepło. A tam mamy morze. Fajna alejka.
Sporo tutaj piesków, ale są niegroźne. Na pewno parę słów w ogóle o samych Wyspach Zielonego Przylądka. Jak idziemy, to Wam opowiem. Więc skąd wzięła się nazwa Zielony Przylądek? Wzięła się nazwa od najbardziej wysuniętego półwyspu z Afryki w stronę zachodu. Tam jest Zielony Przylądek i dlatego też nazwa Wyspy Zielonego Przylądka. A same wyspy leżą bezpośrednio 450 km od wybrzeży Afryki, a 3000 km w drugą stronę do Ameryki. Język urzędowy to jest język portugalski. Same Wyspy Zielonego Przylądka uzyskały niepodległość dopiero w 1975 roku. Cały czas była to kolonia portugalska. Co jeszcze ważnego, waluta. Można płacić w euro, można płacić w dolarach, ale oczywiście mają swoją. To jest tak zwane escudo. I mamy przelicznik taki, że 100 escudo to 1 dolar.
1 euro.
1 euro, przepraszam. Tak, oczywiście, to 1 euro. Same Wyspy Zielonego Przylądka składają się z 10 głównych wysp i 16 mniejszych. My jesteśmy na wyspie Sal i zbliżamy się do miasteczka Santa Maria. Na bieżąco, jak jakieś informacje będą mi się przypominały, to będę informował. Taksówki
W kolorze niebieskim z żółtym paskiem.
Tak, takich błękitnym nawet.
A po drodze mijamy okoliczne sklepiki. Wypożyczalnia samochodów po prawej.
No. Chill out.
No tu widzimy, że jakiś hotel chyba będzie budowany. Barcelo wszystko ogrodził. No i pewno będzie coś tutaj robione.
Ładny ten deptak, czyściutki.
U góry jakieś butiki.
Pewno też przyjdziemy zobaczyć lokalne potrawy w jakiejś restauracji. No dzisiaj zrobimy taki szybki spacerek, żeby zorientować się, gdzie co jest. Co kawałek jesteśmy też zaczepiani, ale w dobrym słowa tego znaczeniu, przez lokalnych tutaj mieszkańców.
Tak, jest tu dużo Polaków i mamy kościółek.
O, tu mamy kościół.
I oni dużo też słów po polsku umieją, dlatego że jest dużo Polaków na miejscu.
Ja w tym kościółku byłam. Byłam zobaczyć, jak wygląda tutejsza msza, dlatego że ona zdecydowanie różni się od tego, co mamy w Polsce. Bardzo dużo tutaj jest śpiewu i takiego na przykład klaskania w ręce. Myślę, że nie będziemy mogli nagrać, ale no zobaczymy tak.
No nie, ale same dzieci siedzą. Mamy czekają. Na pewno pandemia, to każdy podkreśla, bardzo mocno wstrzymała rozwój turystyczny zarówno wyspy Sal, jak i wyspy Boa Vista.
Pozostałych, pozostałych również 16.
Boa Vista. Bo to była też druga wyspa, która bardzo fajnie się rozwijała.
W tej restauracji tam byliśmy.
Po prawej stronie widzimy cały czas tam jest plaża, morze. Pójdziemy tam troszeczkę później. O, Cape Verde, czyli inna nazwa Wysp Zielonego Przylądka. Tutaj tubylcy nazywają Cape Verde. Można obejrzeć sobie, jakie nieruchomości są na sprzedaż.
To nie wiem. Zastanawialiśmy się, czy ten środek jest jezdny, czy nie, ale póki co tu nikt nie jeździ. Wszędzie po bokach jakieś tam sklepiki. Pani jedzie z czymś taczką, coś tam sprzedaje. Na pewno ze względu na pandemię o wiele mniej turystów tu przyjeżdża niż normalnie. Bądź co bądź 7 godzin lotu z Polski. Ja już dokładnie nie pamiętam, ale Meksyk był chyba około 10. To już nie jest jakaś duża różnica. A tam jednak no też jest wiele ciekawych rzeczy do zobaczenia. Tu chyba jakaś szkoła kończy zajęcia. Z takich przydatnych informacji to gniazdka są takie same, czyli nie musimy żadnych przejściówek, nic nie musimy kombinować. Jeszcze tutaj mi się przypomniał temat internetu. Oczywiście można sobie kupić kartę. Nie jest to co prawda tak tanio jak w Egipcie. O, taki supermarket, ależ tu tego jest. Nie jest to tak tanio jak w Egipcie, ale to było 10 giga, 30 dolarów, 30 euro. W hotelu jest internet, w zależności od tego gdzie, tam jest jego różna jakość. Przy basenie było trochę słabiej, u nas w pokoju akurat było super, także musicie ten temat przemyśleć, na ile ten internet jest Wam potrzebny.
No, ten internet tutaj jest zdecydowanie lepszy niż w Egipcie.
Bo jest normalny przesył, nie ma problemów z zadzwonieniem do rodziny, do przesłania zdjęć. Jak wiecie, w Egipcie był z tym spory problem. Także tutaj i mamy w pokoju internet, i mamy w każdej restauracji internet, i przy basenie jest internet. Nie ma z tym problemu w tym hotelu, gdzie jesteśmy teraz.
Chciałbym poszukać gdzieś bankomat, jeszcze nie widziałem, bo chcielibyśmy wypłacić jakieś pieniążki, bo słyszeliśmy, że znamy już oczywiście kurs, czyli średnio trzeba przeliczać tak 2,50, jak to jest, jedno, pomóż mi kochanie, jak to było? 1 dolar,
Nie słuchałam tego, nie pomogę Ci w tym momencie.
1 euro, 1 euro to jest 100 escudo. 1 euro to jest 100 escudo.
100 escudo, ale nie wiem, jak bank przelicza. Zobaczymy.
Mhm. To chyba pójdziemy już w drugą stronę, co?
No zobaczmy jeszcze tutaj kawałek. O, panowie wymieniają koło.
Wrócimy chyba, co? Czy pójdziemy tędy jeszcze?
Nie wiem, może na pewno tam. A idziemy, wracamy plażą?
Ja chciałbym jeszcze poszukać jakiś bankomat, ale myślałem, że będzie to łatwiejsze.
<laughs> Ale nie ma na razie.
W ogóle żadnego banku jako takiego nie widzieliśmy. Zobaczymy, jak pójdziemy tą drogą.
Ja myślę, że przyjdziemy tutaj wieczorem, bo ja zauważyłam, że są już na drzewach ozdoby świąteczne w związku z Bożym Narodzeniem i na pewno będzie fajnie to wyglądało wieczorem.
A tu mamy wypożyczalnię pojazdów elektrycznych.
Dla dzieci?
Ale to chyba dla dzieci tak jest. Czyli takie małe samochodziki. I tutaj na placu można sobie pojeździć. Patrzymy, co tutaj zakłada. Ściągnęli.
Chcesz podejść?
No, rzucimy sobie okiem, bo jestem ciekaw, co tu z motoryzacji dotarło. Co to za marka? AEON. Ciężko będzie zweryfikować bez żadnej rejestracji, bez możliwości. AEON. Ciekawe.
Hola.
Welcome. Hello.
Hello.
Okay, nice lady. Listen to me.
No, no, thank you.
You come to see market. That's not here now. Here, if you like this, you go your country. And here everybody talk.
No widzieliśmy, że pani była bardzo sfrustrowana, że wszyscy jej mówią, że potem przyjdą, a w rzeczywistości nikt nie przychodzi. No, turyści nie lubią być wciągani w jakieś sklepy, tym bardziej, że jest tego tutaj bardzo dużo. No nie jesteśmy póki co zainteresowani zakupem żadnych pamiątek ani arcydzieł. Tak jak widzicie w tym kroku. Może w ostatni dzień, kiedy przychodzi jakiś okres na podsumowanie, jakąś drobnostkę zawsze się kupi, żeby tam pamiątka została. To jest ta ulica, którą szliśmy. Przy następnym, a rzeczywiście, bo tu już nic nie ma. Okej, skręćmy w tą stronę.
Plażą.
Zobaczymy, jeszcze przejdziemy kawałek. Może tu damy w lewo. Przejdziemy na plażę. Tak szukam jeszcze za tym bankomatem, ale...
Zaraz patrzymy.
Nie.
O, zobaczmy to.
7 euro.
O, tu jest fajny skuterek. No tak. O, tutaj ten jest fajny. Podwójny, nie?
To taka, ale to inny niż tak zwana Kaśka u nas w Polsce, która była z przyczepką dla pasażera.
A na prąd się ładuje samochód. Proszę zobaczyć, nawet samochody na prąd już tutaj mamy. Nie potrafię pod Daihatsu, to będzie, nie wiem co to za znak, ale się ładuje. Idziemy dalej niżej. Plaże. Dużo niedokończonych budynków.
Dużo nowych powstało. Widać, że ta wyspa rzeczywiście w szybkim tempie przechodzi swój rozwój. Pewno pandemia bardzo im zaszkodziła. O, tam jest, możemy wejść do tego portu tam. Tutaj przypływają rybacy. Będziemy mogli sobie rano w jeden dzień przyjść i zobaczyć, jak wyglądają takie duże, świeże ryby.
Tak, to między 10 a 11, nie? Była tam informacja.
No tak, dla tych, co są na wakacjach, to 10, 11 to jest rano.
No stres i chill out. Pod palmami siedzimy, myślimy. Tutaj jest bardzo mała jakakolwiek produkcja. Głównie to, co oni tu mają, to ryby, które wyciągają z morza, a cała reszta, no to przyjeżdża z sąsiednich krajów. Także produkcja tu jest bardzo mała.
Na sąsiedniej wyspie jest rolnictwo, które zaopatruje praktycznie tą wyspę turystyczną w artykuły rolnicze, a pozostałe rzeczy sprowadzane.
A. Muzyczka, basen.
Liczby są.
Czy my do jakiegoś hotelu nie weszliśmy?
Tak, ale zobaczmy akwarium, bo warto.
Piękne akwarium. Ciężko je objąć. Okay. Cóż tu mamy? Dużo flag. Czyżby jakiś urząd? A, pan z policji.